Witamy Was na kolejnej wyprawie z oponeo kropka p l.
Dzisiaj zabierzemy Was w jeden z najdzikszych rejonów w Europie.
A mianowicie w Rodopy, pasmo górskie, które leży na granicy Grecji i Bułgarii.
Ale zamieszkuje je głównie ludność turecka. Brzmi ciekawie?
To zapraszamy na pokład Toyotki. Podczas tej wyprawy pokażemy Wam malownicze trasy wiodące przez lasy i opuszczone osmańskie wioski, urocze miasteczka otoczone górami, pozostałości po Trakach, Rzymianach i Imperium Osmańskim. Zobaczymy też fenomeny przyrodnicze i wyjątkowych ludzi zamieszkujących Rodopy. Do pierwszego punktu kontrolnego jedziemy wzdłuż rzeki Perperek, bo to od niej nazwę swą wziął Perperikon, atrakcja przyciągająca turystów z całego świata.
Jednym z punktów obowiązkowych, jeśli chodzi o zwiedzanie Rodopów, to jest właśnie Perperikon. Jest to największy kompleks megalityczny na całych Bałkanach, nazywany bułgarskim Stonehenge, ale tak naprawdę jest to dużo, dużo większy obiekt, bo to było nie tylko miejsce kultu, ale też po prostu całe żywe, funkcjonujące miasto, które miało też swój system obrony, no i oczywiście kompleks świątynny. Zaledwie pięć minut drogi od Kyrdzali znajduje się miejsce, w którym można się poczuć jak w Kapadocji. Jest to taki kompleks erodujących skał, które zaczęły przypominać swoją formą orszak weselny, stąd ich nazwa Kamenna Swadba.
Naszą bazą wypadową w tej części Rodopów będzie urocze miasteczko Ardino. Do Ardino można dojechać na dwa sposoby, albo tędy normalną asfaltową drogą z Kyrdzali, albo skręcić tutaj, w miejscowości Białe Brzozy. W przewodniku opisaliśmy oba warianty trasy. My polecamy właśnie tę, jest nieco dłuższa, ale już poczujecie klimat regionu. Jest to droga wiodąca do maleńkich tureckich wiosek. Zobaczycie tam opuszczone przed laty domy i pasterzy ze stadami na stromych pastwiskach. Ale słów kilka o samych Rodopach. Wieki temu mieszkali tutaj Trakowie, później Rzymianie, a ostatnie sześćset lat zdecydowana większość to Turcy, potomkowie przesiedlonych przez sułtana żołnierzy osmańskich. W czasach zimnej wojny była to strefa pilnie strzeżona i niedostępna, bo właśnie tędy biegł szlak z bloku wschodniego ku wolności. Wszystko to przełożyło się na obecny stan, jeden z najdzikszych rejonów Europy. A my dojechaliśmy do Ardino. Co można zobaczyć w tym miasteczku? Ciekawie prezentuje się meczet ulokowany na samym centrum, czy położona wyżej osmańska prochownia, jedyna taka na Bałkanach. Wizyta w Ardino to też okazja, by skosztować świetnej kuchni tureckiej.
Zaledwie kilka minut drogi samochodem od centrum Ardino znajduje się kolejny punkt na naszej mapie – Orłowe Skały. Te nisze wykute w skale, które widzicie, datuje się na jakiś piąty wiek przed Chrystusem. Dzieło Traków, nie wiadomo dokładnie do czego służyły. Przypuszcza się, że były to miejsca na urny lub składanie ofiar. Z Ardino wyruszamy do wyjątkowej, opuszczonej wioski Diadowci.
Tutaj w tej wsi pierwsze, co nas wita, to całkiem pokaźny budynek, który chyba dawniej był konakiem, czyli taką siedzibą tutejszych władz, a też nawet często z wydzielaną częścią więzienną. Z jakich czasów jest ta wioseczka, można się przekonać przy tej studzience, kraniku, bo napisy na nim są jeszcze po arabsku. Przyjrzyjcie się.
Dalej z Diadowci jedziemy średnio trudną drogą do Diabelskiego Mostu. Można wybrać też wariant prostszy, wyasfaltowane serpentyny. Co powiecie na ten przejazd? To jest kontynuacja tej wioski, Diadowci. Jedziemy w ogóle, moi drodzy, trasą, którą kiedyś jechały karawany z wielbłądami. Są jeszcze zdjęcia, które to upamiętniają, więc nie tak dawno temu.
Chyba pomyliliśmy drogę jednak i to nie było tędy, więc będziemy wracać tymi samymi wertepami, którymi tu przyjechaliśmy.
No i taka informacja też dla Was, warto mieć mapę analogową, bo jest, niestety tutaj po prostu G P S nic nam nie pomoże. Warto zaznaczyć, że droga robi się z czasem coraz trudniejsza, aż w końcu należy zostawić samochód o właśnie tutaj i dalej pójść pieszo. Jeszcze w czasach rzymskich tędy ciągnęły karawany z nadmorza Egejskiego w kierunku Filipopolis, czyli dzisiejszego Płowdiwu. Po tamtym rzymskim moście wiele nie zostało, prawdopodobnie podstawy jedynie, na których to sułtan Selim, ojciec Sulejmana Wspaniałego, wybudował ten oto most, aby szlak znów uruchomić.
Zatrzymaliśmy się na chwilę, to taki nieplanowany postój, ale skusił nas ten cmentarz. Przyszliśmy pooglądać te nagrobki, bo widać, że to są nagrobki jeszcze z czasów, kiedy tutaj władało Imperium Osmańskie. Kolejnym punktem na naszej liście są meandry na rzece Arda, ale tym razem widziane z dołu, bo pokażemy Wam też je z góry. I jak widzicie, jest to miejsce, w którym ludzie sobie obozują, kempingują, ogniska palą.
Nad zalewem Kyrdżali możecie rozbić obóz, popływać kajakiem lub ruszyć na pieszą wędrówkę w góry.
W dobrą pogodę trafiliśmy. Obyście mieli więcej szczęścia. Właśnie tutaj obok kozy we wsi Suchowo zostawiamy samochód i dalej pieszo idziemy do wiszącego nad zalewem mostu. W temacie opon większa część trasy, którą Wam pokazaliśmy, przebiega po asfalcie. Czasem zjeżdżamy gdzieś na jakąś drogę zwykle szutrową, no ale jak widzieliście, były też ostre kamienie. No i tam zdecydowanie ateki ze wzmocnieniami przydają się. Nic nie przebiliśmy, wszystko było ok, naprawdę dały sobie radę takie oponki. Gdybyście chcieli zamówić takie na oponeo kropka p l, no to wiedzcie, że w ciągu dwudziestu czterech godzin dostaniecie już na adres. Kolejnym punktem na naszej trasie może być miasto Zlatograd, znajdujące się praktycznie na samej granicy z Grecją. Jest to miasto, które swoją nazwę zawdzięcza temu, że kiedyś naprawdę pozyskiwano tutaj złoto z pobliskiej rzeki. Dzisiaj jest to w dużej mierze skansen przeznaczony dla turystów, dość komercyjny, jeśli chodzi o tą główną uliczkę, ale jeśli odbijecie z niej w którąkolwiek boczną, no to poczujecie, że miasto naprawdę ma bogatą historię.
To jest spa na świeżym powietrzu, zupełnie za darmo. Kilka kilometrów od granicy z Bułgarią, już po stronie greckiej.
Ale relaks fantastyczny, także bardzo polecamy.
No, nawet w brzydką pogodę, nawet gdyby było zimno, to tu można się zatrzymać, bo woda i tak jest gorąca.
Z Grecji wracamy na bułgarską ziemię i kierujemy się na Pamporowo, słynny ośrodek narciarski. Możecie tam wjechać na szczyt Sneżanka, skąd za pięć euro winda zawiezie Was na taras widokowy. Panorama jest piękna, niezależnie od pory roku. Po przejechaniu miliona zakrętów Toyotka zaświeciła większością posiadanych kontrolek, no ale na szczęście nie zostawiła nas w polu, a konkretnie przy Czudnite Mostowe, przy pięknych tworach skalnych przed Asenowgradem. Są tu też schroniska górskie, także można stąd wyruszyć dalej na szlak. My ruszyliśmy jednak wzdłuż drogi.
Jednym z ostatnich punktów kontrolnych na naszej trasie jest Baczkowski Monastyr.
Przedostatnim punktem kontrolnym na naszej trasie jest Asenowa Krepost, która znajduje się niedaleko miasta Płowdiw, a tam już zakończymy naszą trasę.
Bardzo Wam dziękujemy za wspólną podróż i zapraszamy do śledzenia kolejnych wypraw z oponeo kropka p l.